Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale. Witam Was w kolejnym filmie z H&M-u. Dzisiaj przyjechałam kupić mojemu mężowi prezent, bo ma w urodziny w niedzielę. No i weszłam do H&M-u, żeby po prostu spojrzeć, ale wpadłam na taką sukienkę sztrykowaną, a że dzisiaj jest taki trochę chłodny dzień, to postanowiłam ją przymierzyć i tym cudem znalazłam więcej perełek i chcę Wam jej szybko pokazać. Zapraszam. To jest ta sukienka sztrykowana. Jest taka dosyć, widzę, prosta, ona nie ma tak żadnego wcięcia ani nic. Ale mi się wydaje, że ja mam na gołych nogach ubrane, jeżeli się ubierze spodnie, to już te biodra się bardziej uwydatnią i będzie bardziej taliowana. Wielki, ma wielki, przewielki, jak to się nazywa, golf. Także myślę, żeby go jeszcze naraz może zawinąć. Czyli to jest jak naprawdę zima jest taka dokuczliwa. Jest bardzo miękki, ale taki dosyć naprawdę grubo usztrykowany. Ja mam rozmiar XS i widzicie, rękawy są ok. Normalnie noszę M-kę. Pokażę Wam splot, naprawdę jest ciekawy. Taki jodełkowany. No i kolor jest taki nie całkiem jak w kamerze, taki zielony, trochę oliwkowy, z takimi kremowymi. Może to nie są nawet kremowe, to są takie ciemne kremowe, pod zielony wpada, pod taki zgniły seledynowy, nie wiem. No, w każdym razie pasuje mi do butów, te same co zawsze, wygodne. I to jest właśnie ta sukienka. Nie jest w ogóle jakaś droga, także napiszę Wam pod filmem, jakie są ceny. Fajne, to jest fajne. Powiem Wam, że podoba mi się. Takie wygodne i nie obciska, nie czuć, że się tak, wiecie, idzie i tak obciska. Także trochę gumkowaty, czyli jest troszeczkę stretch, ale nie jest jakoś, czuć, że to jest taka wełna, że to nie jest jakiś poliester. Także naprawdę fajna. Tutaj mamy taki sweterek bardzo, ale to bardzo mięciutki, w zielone paski. I do tego ubrałam takie spodnie dosyć, jak to powiedzieć, tu mają jakby kieszenie na boku, ale to nie są kieszenie, to są te oszukane kieszenie. Nie mają w ogóle kieszeni tutaj po bokach.
Mają takie przeszycie jak takie, <laughs> jak to się mówi, takie coś. Getry kiedyś takie były. Gumka tu jest, nie ma zamka, nie ma nic. To są takie spodnie, wyglądają jak eleganckie, ale się w nich wygodnie czuję jak w jakiejś, jak to się mówi, gimnazie. Jak w takich, no brakuje mi teraz słowa, no ale widzicie, wiecie, o co mi chodzi. One są takie siwe, ciemne, z takimi jakby białe nitki gdzieniegdzie. To nie są nitki, ale wiecie, bardzo to fajnie wygląda, bo do tego może być biała koszula. Później Wam pokażę, bo mam do niej koszulę też taką złotą w sumie, co będzie tak fajnie trochę wyglądało, bo te nitki, ja mówię, że są białe, ale one są bardziej takie, nie wiem, kremowo trochę. W każdym bądź razie ostrość zniknęła mi. Jestem, witam, witam. Bluzka to jest taka, nie widać, że to jest jakiś kwalitet. Jest mocno wygodna, jest tak trochę luźna. Ja mam rozmiar chyba S, może powinnam wziąć XS. Ale ja lubię takie trochę luźniejsze rzeczy. Do tego mogą być jakieś kozaczki, jakieś wyższe buciki, jakieś kowbojki na obcasiku. Mogą być też sportowe, także to jest takie spodnie do wszystkiego, ale mogą za eleganckie na pewno też ujść jakaś marynarka, do tego kamizelka, także lusterko rozwala. Tu jestem. Także no fajnie, powiem wam, fajne. Nie wiem, jak to będzie ta bluzka wyglądała po tym, po kąpaniu, po praniu. Widzicie, to jest tak jakby misiu coś. Jak to się zmechaci, a podejrzewam, że się zmechaci. Tu oczywiście nie widzicie, bo ja mam włosy roztrzepane tutaj. Ja taka roztrzepana jestem, bo ja testuję kosmetyki na włosy, dlatego wysmarowałam się trochę na tłusto i nie zmyłam jeszcze. Zmyć dopiero będę mogła później. Także tu mają taki kołnierzyk. I ten kołnierzyk, ta bluzka, i ona ma też taką stójkę i to jest wszystko tak mocno otwarte, także fajnie mieć pod spodem jakiś top. Jak Wam się podoba? Ta koszula jest jakby z jedwabiu, satynowa taka, z jedwab to normalne, że nie jest. Tu nie patrzcie, nie zwracajcie na to uwagi, bo tu jest no niedoprasowane, niedogospodarowane. Rękaw na jeden guzik, bardzo fajny, taki elegancki. Koszula jest taka dłuższa, dlatego chciałam Wam pokazać, że można ją mieć też rozpiętą, jeżeli się chce. Fajnie się układa taka, widzicie, taka lejąca.
I zaraz Wam pokażę drugą opcję. Druga opcja to jest właśnie, żeby sobie włożyć ją do środka. Fajnie się układa. Mimo że jest długa, to nie wystaje. Tutaj nie odstaje, że coś jest włożone. Wszystko bardzo ładnie wygląda. Także jest dosyć taka do schowania w spodenki. Naprawdę jest bardzo, bardzo fajna, przyjemna. I te rękawy są tutaj, te mankiety takie, widzicie, długie, także ona jest dosyć taka elegancka. Widziałam z tego samego materiału, no nie całkiem z tego samego, no ale żeby jakby kamizelkę do tego ubrał taką, to fajnie to by wyglądało. Oczywiście marynarkę jak najbardziej. Ja już nie brałam marynarki. No i oczywiście jakieś wyższe buty, żeby to się jakoś fajnie prezentowało. Także jak najbardziej ta koszula jest fajna. I jeszcze mam jedną opcję do tej koszuli. I tu troszeczkę styl się jakby zmienia, ale nadal jest fajnie. Sobie po prostu rozpięłam 3 guziczki, te ostatnie, i sobie zawiązałam kokardkę. Także to wygląda właśnie tak. Jak Wam się podoba? Która stylizacja właśnie Wam się podoba? Rozpięte i wypuszczona koszula? Czy zapięta i w środek? Czy z tym tutaj zawiązaniem? Moim zdaniem fajnie to się komponuje z tymi, bo to jest taki świecący materiał. I ten mankiet, nie mankiet, a ten kołnierzyk i to wiązanie jakoś tak fajnie współpracuje. Także bardzo mi się podoba. Elegancko i tanio. To jest kolejna stylizacja. Stoję sobie w różu i w tych samych spodniach. Sztryk jest niesamowicie miękki, mięciusi i taki, że w nim ciepło będzie. On jest taki dosyć ubity. Jestem w moich butkach. Także podoba mi się. Rozświetla. Nie jest takie typowo jesienny kolor, a ciepło daje. Ten sztryk ma tutaj takie Rozcięcia delikatne. Naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo mięciutki. Także jak go znajdziecie pod moim filmem, to zlinkujcie sobie i zobaczcie, co to za jeden, jeżeli Wam się podoba. Ten swetr, nie wiem, czy tutaj widać, może pokazywałam Wam w ten sposób, też ma takie jakby gdzieniegdzie takie białe niteczki, widzicie? Gdzieniegdzie. To nie jest taki czysty róż, ale ma bardzo ładny kolor. Tu jakaś nitka jest. I ja niewyraźna, halo, jestem. Także jestem w tych samych spodniach i tak to się prezentuje. Aż mi się śmiać chce, bo ten sztryk, który mam ubrany, jest ten sam dokładnie, nie ten sam. No tak, ten sam, tylko że inny kolor w porównaniu do tego różowego, co miałam wcześniej ubrany. Także wisiał w innym miejscu i nie zwróciłam uwagi, że to samo wzięłam. Także przymierzyłam sobie spodnie, które widzicie na mnie w tej chwili i one są no, rozszerzone, mają rękawki, nogawki i one mają kratkę. Już Wam pokazuję z bliska. Tym razem taka. Fajnie by było coś ubrać w kolorze żółtego do nich. No ale ja już wzięłam w bieli, bo żeby Wam pokazać jeszcze może bym mogła tak pokazać, ale nie pomyślałam o Was, tylko o swojej szafie, a ja żółtych rzeczy już mam sztryków w mojej garderobie, dlatego nie wybrałam jakoś do tej stylizacji. Rozmiar spodni jest 38, pasuje na mnie bez żadnego problemu. Ma tutaj dwie zakładki po jednej i drugiej stronie, co takiego fajnego looku to daje, rozszerzają się. Spodnie są minimalnie na mnie za długie, ale z tego względu, że mam moje wysokie te buty, także one fajnie dosyć się układają, że nie depczę po nich. Kieszenie mają szlufki, można sobie ozdobić jakimś paskiem oczywiście. I ten sztryk włożyłam sobie do środka, który też fajnie wygląda, nie widać coś, że coś tam wychodzi za dużo, za mało. Fajne. Powiem Wam, że fajne. W ogóle nie jestem zdziwiona jestem. Jestem zaskoczona, że fajnie to wygląda. Wygodne są. A, tutaj na tyłku mają takie zakładki. I co jeszcze? Co o nich takiego powiedzieć? No, że są rzeczywiście wygodne i fajne. Jestem zaskoczona, ale chciałabym je przymierzyć do tej eleganckiej koszuliny. Bardzo bym chciała je przymierzyć do koszuliny. Także już wskakuję w koszulę. Też z tą koszulą bardzo ładnie to wszystko wygląda. To jest taka koszula, tak jak mówiłam, że ona nie jest taka bieluśka, taka kremowa. I fajnie to, powiem Wam, wygląda z tym zawiązaniem. Teraz spróbuję, o, tu jeszcze nie podgięłam. Jeszcze spróbuję sobie włożyć ją do środka.
Zdecydowanie tu w środku, jak koszula jest włożona, lepiej to wygląda. Bardzo, tak bardziej jakoś spokojnie i ten zawiązałek robił trochę takiego jakby zamieszania w tym wszystkim. Także teraz mi się dużo lepiej podoba. Mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie. Możecie napisać, co uważacie o dzisiejszych stylizacjach. Kocham, kocham i uwielbiam H&M. Kocham. Chciałabym strasznie. Ja uważam, że bardzo mało nowych nowości, bardzo mało nowości wchodzi, także jest trudno co wybierać, a tak powiem wam, że dosyć często sobie, bo mam po drodze, to tak wchodzę często i tak znowu to samo, to samo, także powiem wam, że podoba mi się i chciałabym jak najwięcej przymierzać i wam pokazywać, no ale niestety za mało nowości moim zdaniem. Nie wiem, czy tak mi się wydaje, czy... No, to dziękuję za dzisiaj. Już skończyłam wszystkie stylizacje. Jestem trochę zmęczona, bo dzisiaj o 2 godzinie wstałam z moim mężem i synem Oskar, ten, który gra na saksofonie. On jest moim najstarszym synem, 13 lat i dzisiaj z klasą wyjechali do Wysp Owczych. Także pojechali autokarem spod szkoły o godzinie wpół do trzeciej do Kopenhagi i z Kopenhagi samolotem na Wyspy Owcze i tam będzie przez 6 dni, czy 5, już teraz nie wiem, wróci we wtorek. I no, jestem trochę taka, dolecą około godziny 3, także się trochę tak, nie że denerwuję, ale wiecie, no mój synuś. Także wyprawkę dostał od ciuchów na narty, bo tam jest troszeczkę chłodniej, no ale wieje i deszcze padają, oni będą dużo też chodzili i dużo będą grali koncertów, także jestem troszeczkę taka <laughs> ciekawa, co, gdzie i jak, niech już pisze. No ale cieszę się bardzo, że przeżyje tyle i że bardzo się cieszył, także na pewno wszystko jest dobrze. A ja się z Wami kończę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Proszę o łapkę do góry i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!